150 uczestników, ponad 20-kilometrowa trasa oraz masa dobrej zabawy i pozytywnej energii. Tak wyglądał rajd rowerowy w Kruszynie.
Dzisiejszy rajd odbywa się poprzez gminę Choceń i docelowym miejscem jest przepiękna miejscowość Kłóbka położona na terenie gminy Lubień Kujawski. Jako atrakcję zapewniamy oczywiście dla każdego uczestnika rajdu zwiedzanie terenu skansenu w Kłóbce, a kalorie, które uda nam się zgubić podczas ponad 20-kilometrowej trasy, będziemy starali się uzupełnić podczas wspólnego biesiadowania. Będzie to wspólne pieczenie kiełbasek oraz oczywiście cieplutki nasz kujawski żur. Bardzo cieszy mnie jako wójta to, iż wychodząc z inicjatywą do mieszkańców gminy Włocławek, z inicjatywą takiego aktywnego, sportowego spędzania wolnego czasu, mieszkańcy tą inicjatywę podejmują i frekwencja świadczy o tym, że taki sposób spędzenia wolnej soboty mieszkańcy akceptują.
Jak widać, mieszkańcy Włocławka i okolic bardzo lubią aktywność fizyczną.
Zawsze chętnie jeżdżę. Z siodełka się widzi lepiej niż z samochodu i dlatego ja jestem od urodzenia turystą. Zwiedzam całą Polskę dosłownie.
Mamy super pogodę i jest tyle teraz chętnych, że będzie po prostu super.
No myślę, że dojadę, bo z koleżankami jeździmy, pokonujemy nieraz 50 km, 40 w naszej miejscowości, w naszej gminie i z sąsiednich.
Czyli bardzo lubi pani jeździć na rowerze?
Tak. Właśnie z mężem sobie kupił, pojechaliśmy i kupiłam sobie rowerek niedawno.
Był to już drugi gminny rajd rowerowy, który cieszył się dużą frekwencją. Czy w planach jest kolejna edycja?
Jestem wręcz przekonana, że kolejne wejdą i że ta inicjatywa na sportowo w formie rajdu wpisze się na stałe w cykl imprez w kalendarz gminy Włocławek.